Po trzecim kwartale zrealizowany wynik przekracza 240 milionów złotych. Kluczowy parametr, czyli NAV na akcję, w 98% zrealizowany cel roczny, to znaczy 16,1 zł, wzrósł z poziomu 15,3, od początku roku z poziomu 12 zł. Wzrost aktywów pod zarządzaniem o 50% do 1 569 milionów. Podtrzymujemy prognozy zarówno inwestycji na poziomie 300 milionów złotych, exitów przekraczających 100 milionów złotych, co zostało zrealizowane. Fundraising, jesteśmy bardzo <laughs> nadpłynni, nawet można powiedzieć, jesteśmy przygotowani na inwestycje między 200 a 500 milionów całość inwestycji do zrobienia. Następny rok będziemy, budżet i plany będziemy prezentować przy okazji wyników 2014 roku.